So my love, keep on running.
Cześć, tu Josephine. Dzisiaj obejrzymy zaktualizowane konie andaluzyjskie i zacznijmy sobie od Fortu Pinta. To jedziemy.
Okej, jestem już na miejscu, tym razem ja jestem. Przywitała się z wami moja siostra Julka i dzisiaj steruję też Katią. I z boku jest, czyli Katia, <laughs> czyli e, mamiś.
Ja?
Zanim odczytamy sobie tego ważnego es em es-a, to chcę wam serdecznie podziękować za wszystkie miłe komentarze pod filmem z mojego występu. Naprawdę nie spodziewałam się tak pozytywnego przyjęcia, także dziękuję wam z całego serca. Na występie zaśpiewałam też piosenkę Billie Eilish i zagrałam na ukulele. Piszcie w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć, jak mi to wyszło, bo na ukulele gram dopiero trzy tygodnie i uczę się sama. No dobra, to teraz przejdźmy do Andaluzów, więc klikamy es em es-a. Klik. Oto nowy, ulepszony koń andaluzyjski! Te majestatyczne konie mają imponujące grzywy i pewien popisowy ruch. Krok hiszpański. Chcecie mieć takiego wierzchowca w swojej stajni? Zobacz nowe konie andaluzyjskie w Centrum Jeździeckim Srebrnej Polany już dziś! Ale reklama! <laughs> Pamiętaj, że w Forcie Pinta także zawsze znajdziesz jedną odmianę tych zwierząt. Klikamy. <laughs> Zero. Dobra, klikamy tak. A, okej. To słuchajcie, trzeba jechać do winnicy.
Ale tu też.
Tak, ale tu też jest, ale to mm, kazało nam do winnicy jechać, więc...
Ale tutaj też masz zaznaczone chyba.
Nie, tu nie mam zaznaczonego.
A kliknij na mapę, czy nie miga. Zobacz, miga też żółty.
Nie miga, to jest moje.
A, bo to miga, że tu jesteś, tak?
No to słuchajcie, pojedziemy sobie do Centrum Jeździeckiego i w razie czego tu zaraz wrócimy. No to do za chwilkę. Okej, słuchajcie, jesteśmy już na miejscu, więc... To są Andaluski. Wow, ale piękne zbliżenie. Ulala. O nie, ja muszę... Poczekajcie chwilę, bo tu dźwięki. A, powinno być dobrze. Więc słuchajcie, tak się prezentują. Tu jest rudy, ja mówię rudy, <laughs> rudy ryc i siwek.
Rudy ryc.
I słuchajcie, ja już wcześniej ustaliłam, jakiego chcę kupić. Najpierw jakie chciałam kupić, ale stwierdziłam, że będą nowe maści i kupię jednego. Bo mam, mam już trochę strakońców. <laughs> Trochę mniej. Więc tak, e, pokażę już tutaj statystyki. Od poziomu piątego w Forcie Pinta jest od poziomu Pierwszego, tak.
Pierwszego.
Koń Adalu- andaluzyjski. Siła trzy, posłuszeństwo dwa, szybkość zero, wytrzymałość zero, zwinność dwa. Kosztuje dziewięćset pięćdziesiąt star coins, więc też nie jest taki tani. I ma unikatową grzywę i ma krok hiszpański. To już było wcześniej mówione w tym es em esie. Tak, a co ty, Julka, powiesz na temat tych nowych koników? Jak ci się podobają?
Są ładne. <laughs>
<laughs> Są ładne, mają długie grzywy, długie ogony. Julka już wcześniej widziała tego konika, tak jak ja. Ale nie przyznaję się.
A którego kupujesz?
A kupuję tego z Fortu Pinta.
A Julka, zobacz, ile Katia ma starcoinsów. Pokaż Julce, gdzie kliknąć, żeby to zobaczyć.
I. I. I tu są sobie. A!
O, to nieźle ma.
To, to co kupujesz?
Nie, nie, nie.
<gasps> O nie! Jak mogłaś?
Bo Katia musi jeszcze kupić ten zestawy dla tamtych trzech koni, które były kupione.
A, zestawy. To ty wydasz wszystkie Starcoinsy na zestawy.
No, więc...
Ojej. Dobra, to słuchajcie. E, teraz pojedźmy z powrotem do Fortu Pinta i kupmy tamtego koniczka. O, dzień dobry, Jula. Chciałam powiedzieć Katia.
Jadę.
No to wjeżdżamy do podwózki i widzimy się w Forcie Pinta. Okej. Okej, koń zarżał. <laughs> Okej, jestem już przy Andaluziku. Mam e, starej grafiki, tą samą maść. No to klikamy i klikamy kup konia. I Julka pomoże mi wybrać imię.
Ojej.
<laughs> No to jak go nazwać?
<laughs> To
Proszę, masz, przewijaj sobie, proszę, proszę, pokrętłem możesz przewijać.
dziękuję bardzo.
Czekaj, troszeczkę jeszcze przesunę laptopa. Przewijaj, e, musisz na to najechać dopiero pokrętłem. Dobra, no to widzimy się za chwilę, jak już wybierzemy imię. Okej, chciałyśmy...
Pinkie Pie.
Nazwa... Chciałyśmy Pinkie Pie, ale nie było Pinky, więc jest Pink Pie. <laughs> Więc klikamy okej. Kupiłam Andaluza! Najpiękniejszego konia w grze. Dobra. <laughs> No to widzimy się już w stajni.
Zaraz. Tak.
Tak, no to do zaraz. Okej, słuchajcie, jestem już w stajni, więc ledziemy, ledziemy. <laughs> Lecimy po naszego Andaluza, więc biegniemy. No, biegniemy, halo. Już go sobie wystawiłam. Tutaj jest gdzieś.
A i możesz Julkę do stajni zaprosić.
Tak, a ja wolę wyjść.
Ojej.
Dobra, więc...
Co tu się dzieje?
Obraził się na mnie.
Ojej.
<laughs> Dobra, wsiadamy na niego.
Obraził się, bo stajenna śpi i go nie nakarmiła.
No.
Dobra, robimy wywałkę tę, tych, tych podkówek. A to może w sumie ubierać go?
Byłaś. <laughs>
A, ubierzemy go. Ja się spodziewałam większego tego Andaluza, no bo ten mm, starej grafiki jest taki bardzo duży. Mógłby być przynajmniej ten Andaluz wielkości tego.
Szajera.
No bez przesady. <laughs> W wielkości fryza.
Kucyka?
Fryza, fryza. O, dzień dobry, Katia. No to słuchajcie.
Dobra.
Mm, o, dobrze, on bardzo fajnie bydłuje.
No.
Pokaż, jak on chodzi.
No to
Pokaż te wszystkie te chody jego.
może najpierw mu grzywę kupimy.
Tak.
No dobra. Tego warkocza.
Tak, warkocza, warkocza.
Jedźmy.
Ale słuchajcie, a może mu... Uuu, ale ładnie galopuje, tak bez tego, bez tego warkocza. Zobaczcie. Taki ma ładny cwał. Poczekaj, Jula, ja ci ucieknę. Widzicie, jaką ładnie cwałuje?
No widzę.
To słuchajcie, jak będą nowe maści i kupię sobie kolejnego, to mu nie będę zmieniać grzywy. Temu zmienię, bo on lepiej wygląda ze zmienioną.
Będziesz...
Dobra, klikamy fryzjera. Ja znikłam mu fryzjerka. Tu jest fryzjer.
Chodzisz.
Tu. Dobra, słuchajcie. Mm. Są oczywiście nowe koreczki. On ma tu jeszcze na grzywie koreczka. <laughs> To tak fajnie wygląda. A i w ogóle zobaczcie, jak się zmienia e, na długą grzywę, nie, nie na tą krótką, to widzicie, ona jest taka sztywna. A jak się na tą zmieni, to ona jest, widzicie, jest animowana. Ale ja na to zmienię. A przy okazji poglądam.
No. Warkocz ładniejszy.
Hmm. To wygląda, on wygląda jak ten. Hmm, bardzo podobny do jednego konia, zapomniałam rasy. Ale dobra, słuchajcie, no to kupimy warkoczyka. Uwaga, zapłać Sarkonias. Pięknie. Pięknie się prezentuje, ma jeszcze zapleciony ogon. O, to zabydłujemy. A, to do ciebie bydłują.
Tak do mnie.
Tył i strzałka, czyli X. O, pięknie. A to ja też zabydłuję. No to słuchajcie, może pojedźmy gdzieś na wolne pole i tak, oczywiście pozdrowię. A dodasz do klubu? Oczywiście. Dobra. To pojedźmy na wolne pole, więc widzimy się za chwilę. Okej, słuchajcie, to jeszcze pozdrawiam Glorię i Majken. No i teraz jedziemy na jakieś wolne pole. Na padok pojedźmy.
Okej.
Ten padok przy, przy dworze Srebrnej Polany. No to, to zaraz.
Okay. Jedziemy.
To to jedziemy. Okej, jestem już na padoku, więc teraz zaprezentuję wszystkie chody i może ja to, i może ja to zrobię bez zestawu. Bez zestawu i bez postaci, więc opcje, kreatywnie, zostań dzikim koniem. Już jak automatycznie klikam, pokaż inne dzikie konie. Dobra, słuchajcie, um, animacja w postoju. Tak, tak na szybko. Co on jeszcze w postoju robi? Hmm, nasłuchuje.
O, uszy mu się.
Ale fajnie.
Jedno, drugie, jedno, drugie.
Ruszają. No.
Ale fajnie tak.
Tak na zmianę.
Fajnie, bo jeszcze mu się ta grzywka macha.
No.
<laughs> Okej, e, to koniku. On cały czas tak robi. O, hał, hał nasz.
Cześć, hałhale.
Tekiński. <laughs> No to słuchajcie, teraz em, pokażemy a, animację.
Dobra.
<laughs> Animację chodzenia, czyli tak, stęp, kłus. Kłus ma bardzo ładny.
No.
Jak ten, jak stary mm, Andalus i Fryz. Bo to ta sama grafika była. Znaczy mama ma starego Fryza, ja mam starego Andaluza. <laughs> Ale tylko coś tu się trochę baguje. Tutaj i trochę tutaj. Ale to się aż tak bardzo w oczy nie rzuca.
Galop.
Galop. Trochę szybszy ten galop. Hmm, fajnie, <laughs> grzywka mu wchodzi w oczy.
No.
Dobra, teraz uwaga. Rozpędź się, rozpędź się, dawaj. Kurde, dosłownie jak gala. Dodaje się łydki, on nie jedzie. A nie, nie w płot. O, tak pięknie cwałuje.
Hamulec.
No.
Hamulec. Hamulec. Okej, teraz bydłowanko. To jest chyba najładniejsze dębowanie. Czyli ten koń naj, najładniej dębuje. Jula też dębuje. Zabydłuj do mnie. Wow, ten koń... Ten koń po prostu najładniej dębuje. I teraz, e, nie, jeszcze tyłowanko. Wycofanie. Cofamy, cofamy, cofamy i zabydłowanie. I uwaga, teraz krok hiszpański. Wow.
No.
On już, możemy nim sterować, jak idzie. Jeszcze z tej strony dawaj. Tylko tu jest tak... Taki... Mm. Jeszcze raz, jak przestanie, to wam zaprezentuję. Jak się kliknie spację, no to takie nagle wystawia to kopyto do przodu. A nie tak... Jak, tak, taki
Taki przeskok ma.
No, przeskok.
przeskok ma. I zaczyna od tego samego cały czas.
Z drugiej strony jest ładniejszy, bo ma grzywę ładniejszą.
Dobra, jeszcze raz.
No.
Pięknie. Pięknie chodzi.
Fotkę mu strzel, tak jak podnosi tą.
Kurde, jeszcze raz. Pięknie. E, czyli tak. To już wszystko w tym odcineczku. I jeszcze pójdę do Julki. Będę już z dzikim koniem. A czekaj, zabydłuję, no pokopałaś mnie, no. <laughs> Pięknie. Dobra, no to, to już wszystko w tym odcineczku i widzimy się w następnym. Pa, pa!
A.
O, trawka tu jest. Dobra, pa, pa!